Dlaczego kobieta ma mniejsze stopy od mężczyzn? Żeby stała bliżej zlewu. Dlaczego rolnik wstaje bardzo wcześnie rano? Żeby dłużej nic nie robić. Ile będzie kosztował przelot pana samolocikiem do Warszawy? Pyta małżeństwo. Mogę was przewieźć za darmo, jeśli podczas lotu nie powiecie ani słowa. Już po wylądowaniu pilot, który w czasie lotu wykonywał różne karkołomne akrobacje, gratuluje facetowi. No, muszę przyznać, że jeszcze żadnemu z moich pasażerów nie udało się zachować milczenia w czasie lotu. A wie pan, przyznaje koleś, w pewnym momencie chciałem krzyknąć. W jakim? Kiedy żona wypadała z samolotu. Tato, tato, słyszałem, że twój ojciec był głupi. Chyba twój. Jaki jest szczyt odwagi? Przejść w turbanie po Manhattanie. Przylatuje Jasiu do domu i krzyczy. Tata powiesił się na strychu. Wszyscy biegną przestraszeni na strych. A Jasiu, żartowałem. Wszyscy odetchnęli z ulgą, a Jasiu, on powiesił się w piwnicy. Czy wyrzekasz się, synu szatana? Nie mogę, ojcze, mam z nią dwoje dzieci. Nauczyciel wchodzi do klasy i mówi, kto głupi wstać? Jasiu wstaje. Nauczyciel pyta, czemu wstałeś? Bo nie chciałem, żeby pan sam stał. Muzułmanin jedzie taksówką. Gdzie mam pana wysadzić? Pyta taksówkarz. Ale zbieg okoliczności. Miałem pana spytać o to samo. Dziadek dał wnuczkowi 50 złotych na urodziny. Mama obserwuje synka i wreszcie mówi. Olek, podziękuj dziadziusiowi. Ale jak? Powiedz tak, jak ja mówię, gdy tatuś daje mi pieniądze. Olek więc wraca do dziadka i mówi, czemu tak mało? Lekcja poglądowa w szkole podstawowej. Pani wychowawczyni pyta dzieci, jakie znają leki farmaceutyczne. Oczywiście Jasiu jako pierwszy podnosi rączkę i krzyczy. Ja, ja, pani pyta, Jasiu, powiedz nam, jakie znasz lekarstwa. Viagra, proszę pani.
Zaskoczona pani, nie wiedząc co powiedzieć, upewnia się, czy aby dobrze usłyszała. Jaś potwierdza. Pani pyta dalej. A na co, Jasiu, twoim zdaniem jest ta wiagra? Na sraczkę, proszę pani. Jak to, Jasiu, na sraczkę? Jesteś pewien? Tak, proszę pani. Co wieczór moja mama mówi do taty. Zażyj wiagrę, to może ci to gówno stwardnieje. Przyjeżdża babcia do Krzysia i mówi: wnusiu, jakiś ty do mnie podobny. Rozpłakane dziecko biegnie do mamy i mówi: mamusiu, babcia mnie straszy. Nauczyciel przyłapuje Jasia na oglądaniu Playboya i mówi: jutro chcę widzieć twoją matkę. Na co Jasiu odpowiada: po co czekać do jutra? Jest na 14. stronie. Dwóch przyjaciół wraca późnym wieczorem z pokera. Jeden skarży się drugiemu. Wiesz, nigdy nie mogę oszukać żony. Gaszę silnik samochodu i wtaczam go do garażu. Zdejmuję buty, skradam się na piętro, przebieram się w łazience. Ona zawsze się budzi i wydziera na mnie, że tak późno wracam. Masz złą technikę. Ja wjeżdżam na pełnym gazie do garażu. Trzaskam drzwiami, bekam, tupię. Wpadam do pokoju, klepię ją w tyłek i mówię, co powiesz, mała, na numerek. Nigdy się jeszcze nie obudziła. Dzieci miały przynieść do szkoły różne przedmioty związane z medycyną. Małgosia przyniosła skalpel, Tomek słuchawki. W końcu pani pyta się Jasia. Jasiu, co przyniosłeś? Aparat tlenowy. A skąd go wziąłeś? Od dziadka. A co na to dziadek? A! Przychodzi facet do sklepu z puzzlami i mówi: proszę puzzle z wieloma elementami. Sprzedawczyni daje puzzle 100 części. Niech pani sobie nie żartuje, jestem zawodowcem. Daję mu 500 elementów. Takie to układam w 10 minut. Daję mu więc 1000. Takie to moje dzieci układają w pół godzinki. No to niech pan idzie na drugą stronę ulicy. Tam jest piekarnia. Kup se facet bułkę tartą i złóż rogala. Poważny wykład. Głos eksperta. Bywa tak, że kobieta odchodzi od męża tylko dlatego, że ten pije alkohol. Nagle głos z sali. A ile trzeba wypić?
Facet siedzi w aucie. Dziewczyna wsiada do środka i komentuje. O, to już faceci nie potrafią otwierać drzwi? A ty myślisz, że jak dostałem się do środka? Nauczycielka daje klasie zadanie. Ułóżcie zdanie zawierające słowo ananas. Pierwsza zgłasza się Małgosia. Ananas jest zdrowym owocem. Później zgłasza się Paweł. Ananas rośnie na palmach. Teraz ty, Jasiu, mówi nauczycielka, a Jasiu na to. Basia puściła bąka, ananas leci smród. Po otwarciu nowej przychodni lekarz siada dumny w fotelu i czeka na pierwszego pacjenta. Nagle pukanie do drzwi. Wchodzi pacjent, a lekarz, udając zajętego, podnosi słuchawkę i mówi: Niestety nie mogę pana przyjąć. Może w najbliższym tygodniu będę mieć czas. Dobrze pan wie, że do lekarzy ogromne tłumy. Postaram się w najbliższym tygodniu znaleźć trochę czasu. Odkłada słuchawkę i udaje, że dopiero teraz zobaczył pacjenta. Co panu dolega? Pyta lekarz. Jestem z telekomunikacji, przyszedłem podłączyć telefon. Podczas wizyty w szpitalu psychiatrycznym gość pyta ordynatora, jakie stosują kryteria, aby zdecydować, czy ktoś powinien zostać zamknięty w zakładzie, czy nie. Ordynator odpowiedział: napełniamy wannę, a potem dajemy tej osobie łyżeczkę do herbaty, kubek i wiadro i prosimy, żeby opróżnił wannę. Aha, rozumiem, odpowiedział gość. Normalna osoba użyje wiadra, bo jest większe niż łyżeczka czy kubek. Nie, powiedział ordynator. Normalna osoba pociągnęłaby za korek.